Siemanko, kochani. Właśnie zamierzam sobie sprawdzić, czy akumulatorek jest podładowany. Zdjąłem taki pokrowczyk. Zobaczcie, jak to jest umiejscowiona ta śruba. Tam o. Trzeba odkręcić, kurna. Strasznie trudny dostęp. No i co, ale powalczymy. No i co, muszę się poddać, niestety. Nie mam kluczy tych takich, bo to trzynastka jest. Tyle, że taka od góry, nie? Kurwa, bez tego ani rusz. Ani rusz. No nic, muszę kupić klucze w takim wypadku. Do następnego. Vasagatan. I co? Do robótki, moi kochani. A potem kupujemy narzędzia dzisiaj w sklepiku. Będzie cały zapis z tego wydarzenia. No. Nic ciekawego. Czerwone można przechodzić, czemu nie? Śmieciara. Dobra, żegnam się z wami. To tam moi mili śpią bezdomni. Pod sklepem jest nagrzewnica i ogrzewa ich. Takie realia Szwecji. Nie wszyscy są bogaci. No, pierwsze kwiatki. Tutaj przy jakimś barze ludzie rozdają jakieś swoje ciuchy. O, proszę. Tak to się prezentuje. W końcu wyjście z pracy. No tak wygląda szwedzki Mantorp. Autka Mercedesiki, Volvo, Volvo, Subaru, Volkswagen, Jaguar, Volvo. Tam znowu Volvo. Ogólnie sporo Volvo. Dobra, teraz idziemy do sklepiku kupić klucz, aby odkręcić akumulator i zrobić test mojego nowego prostownika. Trzymajcie się. Tu ciekawostka. Takim gazem odurzają się tutejsi ćpuni. Tak więc jak widzicie takie coś, to znaczy ktoś sobie wąchał klej. Jak tutejsze miasto? Ładne, niezniszczone wojnami. Bardzo spoko. Bardzo spoczko. Elektryki. Wszystko jak należy.
Te. Gamla Brogatan 40. I tam sobie kupię bezsensowne spodnie. Świetnie. Nie spodnie, tylko buty. Cholera, buty, kowbojki. Też jest całkiem ciekawie. Tam jakiś kurny kościół. Idąc za pociąg, dostałem chipsiki za darmo. Dzięki. Sukces, moi mili. Mam oto klucz. Trzynastka. Patrzcie to. Biorę. No i mamy. Oto sklep. Bardzo spoko, jest wszystko, co potrzeba. Teraz nie wiem, czy pójść kupić coś do żarcia. Chyba tak zrobimy. Pójdziemy już do Iki. Nie. Do Iki nie. Do Willisa. Królewski. 30 koron. A ten tyle. Dobra, klucz w końcu na miejscu. Będzie można odkręcić tą śrubkę. Czas otworzyć ten kluczyk. Słabo coś widać. Kurde, jaki jasny. O. Dobra, otwieramy. Jest to klucz Cocraft 12 i 13 chromowo-wanadowy. Zobaczymy, czy działa. Co trzeba zrobić? Na pewno trzeba wypiąć z tych obejm te dwa węże. Mam nadzieję, że są nieprzetarte. Chyba są ok.
Będzie trochę więcej miejsca, ale właściwie ten drugi. Powiem wam się tak mocno, że chyba odpuszczę. Dobra, spróbuję to odkręcić. W końcu, sukces. Akumulatora już nie ma. Jest tylko trochę syfu. I to wszystko. Dobra, zamykam to. Zamykam to. I teraz będziemy testować. Otóż to, co tutaj mam. Holender, jasny gwint. A co ja tutaj mam? Prostownik firmy Moonlight. Zobaczymy, w jakim stanie jest gigawatt lub też gigachad. Moi mili, w końcu udało się. Najpierw łyk kakałka i zaraz będziemy sprawdzać gigawata tym oto ustrojstwem. Jak ma to przebiegać? Podłączamy ładowarkę do prądu. Proszę bardzo. Hyc. Proszę, jakie ładne zielone napisiki. I teraz tak. Klamrę czerwoną do plusowej, proszę bardzo. Zrobione. Klamrę minusową do minusowej. Napięcie 12,4. Następuje ładowanie. Co się pisało? 12V STD. 12V STD. Standardowy akumulator V12. Znaczy tak, 12V, no. Właśnie tak. Czyli był chyba troszkę niedoładowany. Chodzi. Bardzo się cieszę. Jakaś zimowa gwiazdka się tu pojawiła. Tryb zimowy. No. Racja. Racja. Może jeszcze nie jest jakoś super ciepło, ale gdzieniegdzie jeszcze może spotkać jakieś cząstki śniegu, więc powiedzmy, że tryb zimowy. Odpalam stoper i dam wam znać, kiedy... No jak szybko leci. Kiedy to się skończy, po jakim czasie. Pozdro. O, mamy to. Mamy to 13,1. Koniec ładowania. Trwało to jakąś godzinkę, może półtorej, więc chyba akumulator <clears throat> nie był w takim złym stanie. No. Urządzonko się sprawdziło, Moonlight działa, GigaChad działa. Pozdro.